Cześć, witam. Mam dzisiaj mówić o modlitwie. Moją ulubioną modlitwą, którą już bardzo długo odmawiam i która daje mi wiele siły, jest koronka. Pomagała ona mi przejść przez naprawdę trudne momenty w moim życiu. Zaufanie do Jezusa i odmawianie tej modlitwy daje mi naprawdę wiele, wiele dobrego w moim życiu i tak dzieje się przez bardzo długi okres czasu, przez naprawdę ładnych parę lat. Coraz więcej zaczynam też modlić się Pismem Świętym. Jest to <laughs> bardzo trudne i mam wiele problemów, żeby w jakiś sposób się skupić na tej modlitwie, wyciągnąć z niego to, co jest najważniejsze dla mnie i żeby z tym Panem Bogiem się spotkać. Kiedyś przeczytałem o takiej sposobie modlitwy przez znalezienie się po prostu w tej danej sytuacji, która jest w Piśmie Świętym, w Ewangelii opisywana. Przynosi to w moim przypadku akurat dość dobre owoce, bo i jakoś ta modlitwa idzie płynniej w tym momencie. I czuję się bardziej tak jakby w tym otoczeniu, o którym jest mowa na przykład w Ewangelii, czy staję wśród apostołów, staram się wyobrazić Pana Jezusa. Naprawdę jest to w tym momencie taki ciekawe doświadczenie nawet przebywania z Bogiem. W tej modlitwie właśnie Pismem Świętym taką najtrudniejszą rzeczą jest usłyszenie Pana Boga. Zresztą myślę, że każdy ma z tym problem. Już próbowałem na różne sposoby dowiedzieć się, jak usłyszeć głos Pana Boga. No tego się nie da nauczyć, prosta sprawa. Natomiast czuję coś takiego, że Bóg do mnie przemawia może nie bezpośrednio w czasie tej modlitwy, aczkolwiek zdarza się coś takiego, że ten fragment w jakiś sposób przychodzi w moje życie, wchodzi w tę sytuację, w której się znajduję, ale bardziej odczuwam to, że On przemawia do mnie Przez konkretne sytuacje, które zdarzają się, nie wiem, w ciągu dnia nawet, ale też przez konkretnych ludzi, których spotykam na swojej drodze. I myślę, że ta rozmowa z Panem Bogiem właśnie w ten sposób w moim akurat przypadku wygląda. Najbardziej lubię i jakoś tak do mnie trafia modlitwa słowami Ewangelii, czy z danego dnia, czy z jakiegoś innego fragmentu, i to jest to, co daje mi wiele siły. I tyle. Z Panem Bogiem.